W tym filmie będą pokazane ujęcia, po których serce boli, ale które pokazują, co się potrafi dziać w znanych psich szkółkach. Ale to za chwilę, bo pierw trzeba zdiagnozować problem. Moim zdaniem wszystko rozchodzi się o to, czy pies to nasz de facto przyjaciel, czy niewolnik. Wielu pseudospecjalistów chce zrobić z niego niewolnika i nie dajcie się na to nabrać. Dumnie mówimy, że psy to nasi najlepsi przyjaciele, tylko czy aby na pewno. To, jak wiele mamy za uszami względem psów, niech przemówi obraz przepełnionych schronisk. Ale w tym filmie mowa będzie o ludziach, którzy głoszą, że pies to ich przyjaciel, ale traktują go de facto jako niewolnika. Bo żadna przyjaźń nie może istnieć bez wolności. Wolności wyboru. Zauważam niestety taką tendencję, która pochodzi od wielu behawiorystów i chyba wszystkich szkoleniowców, treserów, że za psa podejmuje się wszystkie decyzje. Co tragiczne, bez jego żadnej zgody podejmuje się za niego fatalne decyzje, nie bacząc na to, czego rzeczywiście ten pies potrzebuje. Nie zwracamy uwagi na to, kim jest nasz pies, czego chce od życia i czego naprawdę potrzebuje. Liczymy się tam tylko my. Finalnie kupujemy lub adoptujemy niewolnika, a nie przyjaciela. Jeżeli dany behawiorysta czy szkoleniowiec radzi wam, aby odbierać psu wszelkie spontaniczne decyzje, bo wy macie nim sterować jak zabawką na pilocie, to uciekajcie od takich speców jak najdalej. Bo jak wasz pies nie ma na nic wpływu, to jesteście na autostradzie do poważnych problemów. I właśnie te współczesne metody różnych szkółek, poczyniając od skarmiania psa na spacerach, po tresury, kolczatki, dławiki, obroże z prądem, stosowane po to, aby zawsze i wszędzie wasz w cudzysłowie przyjaciel reagował na komendy, prowadzą do masy problemów. Nie dajcie sobie nigdy wmówić, że walenie w psa prądem to coś normalnego i pomoże wam zbudować dobrą relację. To absurd. Może myślicie, że pewnie trzeba mieć pecha, żeby trafić w ręce takich specjalistów, w cudzysłowie specjalistów. Otóż taka patologia może dziać się w znanych i renomowanych szkołach i niech uświadomi nam to wszystkim film z bardzo popularnej szkółki Jacka Gałuszki, Wesołej Łapki. Notabene jaka ona wesoła, to zaraz sami zobaczycie. Na Facebooku ma ona aż 24 tysiące obserwujących, a rok temu internet obiegło ciekawe nagranie z Akitą. Zresztą sami zobaczcie, co tam się dzieje.
Dobra. <laughs> Dobra. Dobrze, że ma plastikowy, to ganiec dwumetalowy, to jest mam taki. Okej, dobra, puść.
Dobra. Popuść, popuść, popuść. Popuść. Popuść, jeszcze dam radę. Dobra. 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 Puść, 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 puść. Trochę tak. Wiesz co, ja poproszę może, jak ma na imię ten od Labradora?
No serce boli, jak się to ogląda, jak pseudospecjaliści znęcają się nad tym psem, jak opiekun w pełni podporządkowuje się pseudoautorytetom i pozwala dusić swojego psa. Nie wiem w ogóle po co, czemu ma to służyć, niby jak ma to naprawić problem tego psa, jak to ma mu pomóc. No dramat. Chcę wam także pokazać film z Kofim.
A może się poprawi jakoś teraz.
No nie sądzę. Nie jest w stanie.
No chyba z tej perspektywy to wygląda, z tej lewej strony nie wygląda to tak źle jak z prawej, bo on ma to wsadzone w prawy bok po prostu. Wiesz?
Prawy bok, a nie właśnie tu ma? A tu, w prawej, no.
W sensie, no, w połowie, nie?
Kofi, ten golden, przez 10 dni siedział zamknięty w budzie. Z kagańcem na pysku, zaciśniętymi obrożami i dławikiem wokół szyi. I ten dławik wbił się tak bardzo, że trzeba było go odrywać. A do tego wszystkiego szelki, smycze. W ten sposób Kofi był wyprowadzany 2 razy dziennie na krótkie spacery, a raczej treningi. Wtedy mógł się napić wody i załatwić potrzeby fizjologiczne. Przez cały czas nie jadł, bo nie chciał podejmować jedzenia w sposób, w jaki życzyli sobie tego trenerzy. 8 dnia żuchwa Kofiego utknęła w szparach kagańca. Wtedy też Kofi nie mógł nawet pić. Finalnie trenerzy zalecali właścicielce eutanazję, a sama właścicielka panicznie bała się psa. A tak obecnie wygląda Kofi po zamieszkaniu w duchu Leona.
I zobaczcie na przemianę tego psa. Kofi, ten straszny, krwiożerczy golden, miał więcej szczęścia od Akity, który już niestety nie żyje, bo Kofi trafił do ludzi, którzy rozumieją, że pies to nasz przyjaciel, a nie upodlony niewolnik. Odpowiedzmy sobie zatem w tym filmie, czego chce od życia i czego naprawdę potrzebuje nasz przyjaciel pies, a nie nasz niewolnik pies. Moim zdaniem pozwólmy przede wszystkim psu doświadczać, podejmować decyzje i nie uzależniać psa od siebie. Nie starać się zrobić z niego niewolnika robocika. Bo pies, który umie podejmować dobre decyzje, buduje swoją pewność siebie na zasadzie: to było coś dla mnie trudnego, podjąłem dobrą decyzję, poradziłem sobie i kurczę ekstra, nie? Jestem jednak dobry, dałem radę, kawał kozaka ze mnie. I pies w taki sposób buduje również swoje kompetencje, pewność siebie, staje się psem stabilnym, myślącym i miłym. Zaś tresurą robimy z niego psa niebezpiecznego, bo bezmyślnego, z niezaspokojonymi potrzebami. A jakie potrzeby psa musimy przede wszystkim brać pod uwagę? Przede wszystkim swobodny ruch i eksploracja. Jeżeli pies nie ma szans na hasanko na łonie natury, tylko skazany jest na wieczną smycz, beton i znane krzaki na dzielni lub wiecznie jeden i ten sam ogród z tyłu domu, to jego frustracja rośnie, potęguje i nie dziwmy się potem, jak on wybuchnie i będzie się wyładowywał. Kolejna potrzeba psa to kontakty społeczne z psami i ludźmi. Często widuję, jak psy chcą się poznać, są siebie ciekawi, ale nie mają szans na żadną interakcję, bo są zawsze odciągane, bo według zaleceń tych pseudospecjalistów psy mają być wpatrzone w swojego opiekuna jak w bóstwo i pakuje im się do mordy tonę smaczków. To nie jest normalne i tym torem nigdy nie zaspokoi się potrzeb społecznych psa. W ogóle te dwie arcyważne potrzeby psa, czyli ten swobodny ruch i kontakty społeczne, można połączyć w jedno, na wspólnym spacerze na łonie natury z psimi ziomkami i ich ludźmi. Nie bójmy się tych straszliwych, demonizowanych psów podbiegaczy. Jak nasz pies zbuduje kompetencje społeczne, komunikuje się dobrze, ma spełnione potrzeby, to nigdy nie ma problemu z podbiegaczami, którzy notabene mają większe kompetencje społeczne i są bardziej myślące niż 90% spotykanych przez nas psów na smyczach. Wiecie, przeważnie jak na przykład nasz pies nie ma ochoty na taką interakcję, no to takiemu podbiegaczowi podsika, niuchną się 5 sekund i każdy leci w swoją stronę.
Też warknięcie, postawienie granicy na zasadzie daj mi spokój, jakby na przykład tamten chciał biec za nim, to także piękna i normalna psia komunikacja. Nic tam złego się nie dzieje. Jak pies nie radzi sobie w takich zwykłych życiowych spotkaniach, wywołuje to u niego problemy, no to pracowałbym nad jego pewnością siebie, bo w życiu nie da się tworzyć sztucznych, idealnych warunków. No życie jak to życie, zawsze zaskoczy i raz będzie piękny poranny spacer w ciszy, którego nikt nam nie zakłóci, a raz podbiegną dwa psy, a trzeci na smyczy z daleka nas obszczeka. I to jest życie i trzeba psu pomóc się w nim odnaleźć. Pies potrzebuje także zrównoważonego emocjonalnie przyjaciela. Ludzkiego przyjaciela. Niby banał, a wcale nie taka oczywistość. Bo wejdźcie w skórę psa, który jest na smyczy w trudnym środowisku miejskim, pełnym bodźców, hałasów i szybko przemieszczających się obiektów, i na końcu tej smyczy podejmuje za niego decyzję nadopiekuńcza, strachliwa osoba, która ma ogromny problem z własnymi emocjami. I co czuje pies, który na widok innego psa, który nie okazał ani grama agresji, jest on brany na ręce i patrzy, jak jego opiekunka salwuje się paniczną ucieczką. Psy przejmują strach od swoich opiekunów. I jak pies ma być zrównoważony emocjonalnie, gdy jego opiekun taki nie jest i ma on problem z emocjami? No nie ma szans na to. Sam będzie miał problemy z emocjami, tak jak jego ludzki opiekun. Kolejny punkt. Niezwykle ważne jest też zrozumienie komunikacji zachowań psów. Pies potrzebuje przyjaciela, w którym ma oparcie, na którego może liczyć, który go rozumie i który daje mu poczucie bezpieczeństwa. Jeżeli opiekun za grosz nie ogarnia, co się dzieje między dwoma psami, gdzie tam na przykład nie ma zabawy, a jest dręczenie drugiego psa i gdy twój pies podbiega do ciebie o pomoc w tej sytuacji, a ty kompletnie nie reagujesz, bo nic nie ogarniasz, no to jest problem. I tutaj nie wolno też mylić nauki komunikacji między psami z nauką komend. Do tego wszystkiego należy dołożyć jeszcze zdrowie. Tutaj musi wszystko hulać. Musimy wiedzieć, czy nic go nie boli, zatem trzeba dobrze zbadać psa. Do tego jak dołożymy dobre jedzonko, wygodne i spokojne miejsce do spania, gryzaki do żucia, no to jest, kochani, siódme niebo. Cóż, ten film mogę podsumować jednym zdaniem. Nie dajcie się namówić na niewolnika, wybierzcie przyjaciela.